Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, this is a huge Bitcoin emergency.
To jest ostrzegawczy film dla Bitcoina. Chcę przejść z wami do wykresu i pokazać wam jedną rzecz, którą właśnie teraz zauważyłem.
And yes, I wanna go into the chart and tell you one thing. One thing I was spotting right now, and I wanted to make the video on Monday.
Nie mogłem czekać do poniedziałku, musiałem nagrać go dla was teraz.
I can't wait. This video has to go out literally right now.
Jeśli lubisz takie filmy, nieważne czy nagrywam je w weekend czy w środku tygodnia, to daj lajka dla nowego A T H pod tym filmem.
If you like these emergency videos, whether it's Saturday, Sunday, or in the middle of the week, please like this video, smash it up to a new all-time high.
Właśnie jestem w zachmurzonych Niemczech, byłem na wspaniałej konferencji w Hamburgu, ale teraz już jest czas, aby odjechać, nadciąga nowa era.
Now let's go straight into the content. I'm here in cloudy Germany. I was at this beautiful conference in Hamburg, but now, of course, I have to leave. The new era is coming right now.
Chcę pomówić z wami o tym, co dzieje się teraz z Bitcoinem.
But of course, before I'm doing so, I wanna record this emergency video on Bitcoin.
Tutaj mamy wykres na tygodniowych świecach na Bitcoinie.
I wanna talk about what is actually going on for Bitcoin. And what you can see here, of course, is the monthly candles for Bitcoin, uh, the weekly candles for Bitcoin.
Mamy tutaj oczywiście nasz układ kubka z uchwytem, gdzie cena przebija się nam górą.
And this is an this is an inverse, uh, sorry, this is a head and cup and handle pattern. I'm sorry, guys, I had a long ride right now.
Teraz każdy zadaje mi pytanie, czy jestem pewien tego układu kubka z uchwytem, czy na pewno cena się przebiła.
So this is a cup and handle pattern which broke out towards the upside. And everyone is asking me, Chris, are you sure that this is a cup and handle?
Może nie jest to teraz odpowiednie, aby być tak byczo nastawionym jak jesteś i mówić o takich targetach cenowych jak czterdzieści cztery czterdzieści pięć tysięcy dolarów.
Are you sure that we were actually breaking out? And is it maybe not correct to be as bullish as you are right now here, quoting for price targets of forty-four, forty-five thousand U S dollars?
Więc wstrzymajcie się ze swoimi osądami.
Well, hold your horses, guys. First of all, before I'm going into the actual content, I want to make some analysis with you of the market structure.
Zanim przejdziemy do głównego tematu dzisiejszego filmu, to chcę zrobić z wami aktualną analizę rynku.
Key market structure is broken.
Kluczowa struktura rynku została przerwana po ponad półtora roku, długim okresie, gdzie mieliśmy wiele niższych szczytów i niższych dołków.
This long, long period, one year, one and a half years of lower lows and lower highs, let me show you actually, is broken.
Najbardziej znaczącym zakresem cenowym jest właśnie zakres tygodniowy.
On the weekly, the most important, most relevant time frame, we had a high, we had a lower high, we had a lower high, like consecutively here, month on month, lower highs, lower highs.
W ciągu tego całego okresu mieliśmy konsekwentnie jeden za drugim coraz niższy dołek cenowy. Miesiąc za miesiącem mieliśmy coraz niższe zamknięcie się świecy.
This is called bear market. Dear ladies and gentlemen, what we are having right now is something I myself call a bull market.
Właśnie tak wygląda okres bessy. Panie i panowie, to co mamy w tym momencie jest czymś, co ja osobiście nazywam rynkiem byka. Widzimy tutaj coraz wyższe dołki, każdy kolejny ma coraz wyższy dołek cenowy.
We are having a low, we are having a higher low, another higher low, three consecutive times in a row, a high, another higher high.
Trzy kolejne tygodnie po sobie mamy coraz wyższe szczyty cenowe.
And guess what?
I zgadnijcie co? Poprzedni tydzień, a nawet w tym jeszcze aktualnym, mamy znowu wyższy szczyt.
Last week, even this week, another higher high. What we are seeing right now is Bitcoin breaking live key market structure, confirming to us, even before breaking this resistance, a bull market.
Teraz możemy na żywo obserwować, jak Bitcoin przebija się, jak struktura rynku jest przerywana. Właśnie tutaj mamy jedno potwierdzenie. Pomimo tego, że ten poziom oporu nie został jeszcze przebity,
This, dear ladies and gentlemen, is what I call a bull market. And now we are having actually this downward sloping handle from the cup and handle pattern breaking.
to wszystko, co tutaj dzieje się, nazywam rynkiem byka. Aktualnie cena znajduje się nam w tym spadkowym kanale cenowym, który jest częścią naszego układu kubka z uchwytem.
We are having Bitcoin retesting that horizontal resistance.
Cena przebiła się i Bitcoin retestuje nam tą horyzontalną linię oporu.
We are having also the E M A ribbon on the weekly actually flipping bullish. Let me show you right here.
Również mamy aktualnie moment odwracania się wstęgi E M A na tygodniowym zakresie czasowym.
You can see the yellow line breaking above the orange, uh, the, the red line, and with the last weekly close, we already confirmed it.
To jest byczy sygnał. Spójrzcie tutaj na tą żółtą linię, która przebiła się i znajduje się nad tą o kolorze czerwonym.
Yes, guys, you also do remember I was posting it over on, let me actually go back to my, uh, to my profile.
Przy ostatniej tygodniowej świecy ten ruch został potwierdzony.
I was posting it over on Twitter as well.
Dodawałem również post o tym na Twitterze. Dajcie mi sekundę, a zaraz go wam pokażę.
Um, if you give me a second, right, where was that?
Gdzie to było?
Let me quickly have a look.
Oh, it was higher. Uh, where I was posting, there we, there you go.
Opublikowałem tygodniowe bycze zamiany wstęgi E M A na Bitcoinie.
<clears throat> Where I was posting the weekly E M A ribbon bullish flips. We had one in June two thousand twelve.
Mieliśmy jedną w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku, grudniu dwa tysiące piętnastego, w maju dwa tysiące dziewiętnastego i cztery lata później w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli teraz.
We had one in December two thousand fifteen, almost four years later. We had one in May two thousand nineteen, four years later, and in June two thousand twenty-three. Basically today, I posted that a few days ago, and what you can see is every four years the same thing happening again.
Opublikowałem to kilka dni temu i to, co możesz zauważyć, to co cztery lata dzieje się to samo.
The E M A ribbon flipping bullish and the bull market starting.
Wstęga E M A zmienia się na byczą i hossa się zaczyna. Więc w tej chwili oczywiście jest możliwe, że się mylę.
So right now, of course, it is possible that I'm wrong.
Możliwe jest, że wszystkie rzeczy, o których mówię, nie będą prawdziwe tym razem i nie jest to hossa.
It is possible that all of these things I'm saying are not true this time, and this is actually not a bull market.
Ale pytanie, czy chcesz iść przeciwko stuprocentowej historycznej skuteczności lub chcesz za nią podążać?
But dear ladies and gentlemen, let me go back to the video, to the base mode. Do you wanna actually go against the one hundred percent historic confidence level, or do you wanna follow the history as it is one of the closest predictors we have for future movements for Bitcoin?
Daj mi znać, co o tym myślisz. Właśnie dlatego ta świeca tygodniowa jest zielona i Bitcoin utrzymuje te poziomy, osłabiając niedźwiedzie, które wstrzymują nas na oporze trzydziestu dwóch tysięcy dolarów.
Let me know what you think about that. This is why this weekly candle here once again being green and Bitcoin holding actually these levels here, weakening the bears, actually holding us down at the thirty-two thousand U S dollar resistance, which yes, I have to admit, it still has to be broken.
Wciąż muszę przyznać, że musi ten poziom zostać przebity i zanim tak się nie stanie, to nie zamierzam zmienić moich pozycji.
And before it is not broken, I am not going to change my trade.
Nie zamierzam zwiększyć moich pozycji.
I am not going to scale up my trade, which is here right now on Bitcoin sitting at one point two million U S dollars in a profit, and on Ethereum ninety thousand U S dollars, almost one point three million U S dollars in a profit.
Aktualnie Bitcoin jest w zysku jeden przecinek dwa miliona dolarów i pozycja na Ethereum dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów. Prawie jeden przecinek trzy miliona dolarów w zysku, ale nie dotykam tych pozycji, dopóki nie przebijemy trzydziestu dwóch tysięcy dolarów.
But I'm not touching these trades until we are breaking thirty-two. Once this is happening, I'm scaling up my trade.
Kiedy tak się stanie, zwiększę moje pozycje, będę wtedy czekać na czterdzieści cztery czterdzieści pięć tysięcy dolarów.
And once this is happening, yes, guys, I will be waiting for forty-four to forty-five thousand U S dollars for Bitcoin.
Teraz daj znać, co o tym myślisz.
Now let me know what you think about that.
Jakie są twoje targety cenowe?
What are your price targets? Do you think we are in a bull market right now?
Myślisz, że jesteśmy w hossie w tej chwili?
Do you think forty-four, forty-five thousand U S dollars are actually a possible price target for this year to come?
Myślisz, że czterdzieści cztery czterdzieści pięć tysięcy dolarów są realnymi targetami cenowymi na ten rok?
Leave it in the comments down below.
Zostaw komentarz poniżej, osobiście zejdę i odpowiem na część z nich.
I wanna go myself down in the comment section and answer some of your comments as well.
Jeśli również chcesz tradować, otwierać takie pozycje na Bybit, to zostawiam link poniżej.
And if you wanna be trading as well, open these trades over on Bybit. I leave a link down below.
Mam tysiąc dolarów darmowej pozycji przy tylko stu dolarach depozytu.
I have a thousand U S dollar free trade with a hundred dollar deposit only.
sto dolarów depozytu równa się tysiącom dolarów darmowej pozycji na wzrosty.
hundred dollar deposit equals to one thousand U S dollar free trade, a long position airdrop on Bybit basically in the pinned comment down below.
Jest to ekskluzywne dla naszej społeczności, więc subskrybuj, polub i skomentuj.
It's exclusive for our community. So subscribe, like, comment. We are going to see each other very soon at the next one of M M Crypto.
Widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto i jak zawsze, jak zawsze.
And as always, guys, as always, bye.
Bye bye.
Bye.